Witam wszystkich na siódmym tygodniu ogrzewania domu grzejnikami poprzez yy, klima-, ta, klimatyzator, pompę ciepła przerobioną z używanego klimatyzatora typu monoblok. Dla tych, co nie wiedzą, wymiennik jest zamontowany na zewnątrz i medium grzewcze to jest glikol, który idzie na wężownicę. Wężownicę oddaję do buforów, a bufory oddaję na grzejniki. Także tak u mnie wygląda ten temat z pompą ciepła. Pojawił się też nowy temat. Link Wam wkleję i u góry, i w opisie Wam dam. Także zapraszam na podsumowanie. Pompa ciepła do ciepłej wody użytkowej też już miała co robić. Niestety mało słońca, dużo chmur. I jak widzicie, u mnie na dobę średnio trzystulitrowy zbiornik. Tak około półtorej kilowatogodziny po prostu na dobę mi idzie. Czasem y, ja spisuję co pełną y, po prostu kilowatogodzinę i czasem to się nakłada, ale tak średnio na razie wychodzi półtorej kilowatogodziny. Grzeję do czterdziestu pięciu. Dzisiaj akurat trochę słońca wyszło, to układ podgonił do pięćdziesięciu, także bardzo fajnie to się uzupełnia. Jak widzicie, yy, niedziela to był ostatni dzień tamtego miesiąca, czyli pierwszy dzień kolejnego tygodnia. Pogoda była w miarę ładna, czy w miarę bardzo ładna, słoneczna, bo produkcja ładna. Ale później już niestety nie było tak kolorowo. Listopad już zaczyna mieszać trochę, trochę takich słonecznych dni, trochę właśnie e, pochmurnych. Tylko znowu, jak są słoneczne dni, tak jak tutaj, albo ostatni, no to od razu są przymrozki z rana. A jeśli są pochmurne dni bez jakiejkolwiek praktycznie produkcji, choć widzicie, połowiczna jest produkcja, to znowu są cieplejsze dni i to się tak w miarę wyrównuje po prostu. W cieplejsze dni pompa ciepła mniej y, pobiera prądu, a w chłodniejsze po, no, pobiera więcej, ale za to słońce po prostu jej pomaga. Także słuchajcie, teraz trzy minuty y, dla tych, co jeszcze nie wiedzą, co ogrzewam i jak ogrzewam, i przechodzimy do głównego tematu. Dom ma dziesięć na dziewięć i pół metra. Poddasze na razie jest nieogrzewane. Rok budowy tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty. Powierzchnia bez poddasza sto sześćdziesiąt pięć metrów kwadratowych. Powierzchnia ogrzewana sto dziesięć metrów kwadratowych. Całość ogrzewana grzejniki stalowe plus dwa aluminiowe i drabinka. I tak, piętro to jest siedemdziesiąt jeden metrów kwadratowych, czyli sto osiemdziesiąt cztery metry sześcienne. Tutaj znajduje się sterownik buforów, który pilnuje, e, temperatury i grzeje, że tak powiem, cały dom, górę i dół. I na parterze jest trzydzieści dziewięć metrów kwadratowych, to jest osiemdziesiąt dwa metry sześcienne. Reszta pomieszczeń, tutaj to są pomieszczenia użytkowe i są ogrzewane tak naprawdę teraz z tego, co te bufory promieniują. I tutaj jest też farelka tysiąc watów, która też pilnuje temperatury.
Bo dół, jak widzicie, jest jeszcze metr w ziemi i tutaj mam ogólnie jest fundament, cegła jest na zewnątrz do poziomu tutaj płyty i od środka jest pustak żużlowy. Na górze mam pustak pianowy dwadzieścia pięć centymetrów, na to wszystko idzie styropian dziesięć centymetrów i fundamenty są jeszcze styropiane pięć centymetrów ocieplone, także taki średnio ocieplony dom. Także tak to wygląda. Na dzień dzisiejszy dom ogrzewam pompą ciepła pięć i pół kilowata, przerobioną z używanego klimatyzatora. To jest inwerter na kapilarze. Do niej jest przyklejony wymiennik płytowy, to jest wszystko na zewnątrz, jak widzicie. I ogrzewam y, z ład wody, tutaj y, dziewięćset litrów, z ład wody buforów, to jest y, system przeciwprądowy już y, zrobiony. Także ogrzewam poprzez wężownice, które też, które generują straty, bufory też generują swoje straty i system ogólnie jest na grzejnikach, który też generuje straty, także to jest próba zobaczenia, ile taka pompa da radę po prostu, lepiej po prostu da radę od grzałek. I na dzień dzisiejszy to jest dwa, dwa i pół raza lepiej, ale przy mrozach większych zobaczymy, jak to się spisze. Oczywiście na nowy sezon będzie już pompa splitowa i będzie to o wiele lepiej pracowało. I dodatkowo jeszcze jak mi braknie nadwyżki, bo ja grzeję prądem tylko z nadwyżki z fotowoltaiki, to mam jeszcze kopciucha, którym się mogę poratować. Także na dzień dzisiejszy tak ten cały układ wygląda. Tygodnie lecą, siódmy za nami. Tak jak zwykle mówię, z lewej strony mamy zużycie pompy ciepła, z prawej strony zużycie farelki jeden kilowat. Także w tym, w tym tygodniu pompa ciepła, no tak trochę pracowała, trochę nie. Ja też troszeczkę też sfolgowałem już z grzaniem domu. Rano mam ustawione na dwadzieścia dwa stopnie, bo przedtem miałem dwadzieścia dwa i pół, to ona się kręciła i kręciła. Czasem coś się przewietrzyło albo coś niepotrzebnie, że tak powiem, na siłę próbowałem ten dom nagrzać. Teraz ustawiłem na dwadzieścia stopni i się poprawiło, zużycia spadły, a komfort jest dalej taki, jak ma być. A znowu na wieczór już odpalam na dwadzieścia dwa i pół i ile do dziesiątej mi tak naprawdę do dwudziestej drugiej nagrzeje, tyle nagrzeje, później przechodzi w tryb nocny i w nocy, jeśli jest taka potrzeba, to się uruchamia, bo e, pojawił się przymrozek e, w sobotę, tak, w sobotę rano się pojawił przymrozek. Teraz też już wieczorem widzę, że jest przymrozek, także już takie będą troszeczkę, jeśli się zbliża ładna pogoda e, słoneczna, to idą przymrozki, jak pochmurne to cieplej, no standardowo. Także e, w tym tygodniu pompa ciepła zużyła sto sześć kilowatogodzin, grzałka zużyła siedem kilowatogodzin, razem to mamy sto trzynaście kilowatogodzin. Ale mimo nawet e, słabego słońca, jednak e, nadwyżkę jeszcze się trzymam powyżej e, dwóch tysięcy kilowatogodzin.
Jak sami widzicie, sto trzynaście kilowatogodzin zużycie na samo ogrzewanie, plus jakieś siedemdziesiąt osiemdziesiąt kilowatogodzin to jest zużycie ogólnie u mnie w domu, także około dwieście, a z nadwyżki mi spadło, ile mi tu spadło? czterdzieści dwie kilowatogodziny, także jeszcze w miarę to się fajnie bilansuje. I do tej pory pompa ciepła już przez te siedem tygodni zużyła sześćset dziewięćdziesiąt sześć kilowatogodzin, farelka sto sześć kilowatogodzin. Rano całe ogrzewanie na te siedem tygo-, tygodni, razem ogrzewanie tych siedmiu tygodni już to jest osiemset dwie kilowatogodziny. Każdy może sobie po swojemu to policzyć. Ja grzeję tylko i wyłącznie z nadwyżki z instalacji fotowoltaicznej, także nie mam zamiaru płacić za ogrzewanie. Resztę co braknie będą eksperymenty z kopciuchem, bo mam jeszcze opał i ogólnie zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie jest, powiem Wam, fajnie, ogarnia to nawet przy przymrozkach. Tak myślę, że do minus pięciu, nawet takiego ciągłego już, to da radę. Mi się wydaje, że da radę nawet na tych moich małych grzejnikach. Co braknie, to zawsze mogę przepalić kopciucha, przemieszać powietrze i pompa ciepła dalej będzie to wszystko utrzymywało. Także na dzień dzisiejszy jestem dalej bardzo zadowolony i raczej inaczej nie będzie. Zapraszam Was jeszcze do jednego tematu, o którym przed chwilą, e, wcześniej wspomniałem.
E, słuchajcie, udało mi się kupić grzejniki. Bardzo fajne grzejniki firmy Purmo. Trzy sztuki sto osiemdziesiąt razy sześćdziesiąt i jedną sztukę sto, e, tak, sto razy sześćdziesiąt. Także e, wypad był, sto pięćdziesiąt kilometrów zrobiłem. Grzejniki kupiłem w bardzo fajnej cenie. Wszystko e, w temacie właśnie będzie tutaj w tym filmie. Ja Wam link u góry jeszcze do tego filmu e, przykleję i dam w opisie. I cały film oczywiście znajduje się w mojej playliście porównania, e, ciekawostki, porównania, testy. Także tutaj dużo różnych takich właśnie różnorakich filmów, które nie zawsze są z jakiejś serii, się po prostu pojawiają. I w ogóle ogólnie znajdziecie dużo takich filmów na moich playlistach. W miarę to mam uporządkowane, także zapraszam do szukania czegoś ciekawego dla siebie, dla siebie, nie, nie po całym kanale. Także też zapraszam Was na mój kanał. Pompy ciepła, fotowoltaika, bufory ciepła, solar trackery, kolektory słoneczne, dużo porad, testów, kombinacji także. Zapraszam Was wszystkich i słoneczka życzę.